I ja myślałem, że szedłeś, Sławek. Za to chylę głowę swoje brzydkie słowa wymówione przeze mnie na ciebie, Sławek. Z całego serca przepraszam.
Amen.
I chcę tobie złożyć, Sławku, i chcę razem piszę współpracować. Bardzo to mnie cieszy. Bardzo mnie cieszy. Bardzo mnie cieszy, ale dalej piszesz, że obrażasz i tak dalej. Trudno, obrażaj. Niech cię Bóg błogosławi. I szczerze. Na, na zawsze.
Pobłogosław go. Pobłogosław go.
Pobłogosławi ciebie nie ja, ale Bóg, Pan Jezus. Teraz zsyła na ciebie, od siebie, ode mnie, od twojej matki, od twojego syna. Czuję to, jak zsyła, czy ty w Bielsku Podlaskim mieszkasz, czy gdzie, mnie to nie obchodzi, ale czuję, że jak zsyła na ciebie, na twoją główkę. Boże, Boże błogosławieństwo. Dziękuję, Panie Jezu. Dziękuję, Chryste, Panie Jezu. Dziękuję, Boże żywy. Dziękuję, zesłałeś na tego człowieka sławę. Czułem to. Moje serce czuło. Amen.
Amen.